Szanowni rodacy, dzisiaj parę słów o y, mającym miejscu w Polsce, y, tak powiem, w, w polskim życiu <laughs> kulturalnym, tak zwanym pornografii. No, w tytule jest napisane dokładnie, o co mi chodzi, ale jest to coś tak zwanego chorego. Uważam, że sztuka wszędzie na świecie powinna być, nie powinna być subsydiowana w żaden sposób przez państwo. Nie może być tak, że ktoś ma na garnuszku państwa. Dobry artysta to jest ten artysta, który się utrzymuje za własne pieniądze, a nie za pieniądze państwa. Za pieniądze państwa nikt się nie może utrzymać. Za pieniądze państwa należy utrzymać powiedzmy policję, wojsko, jakieś takie newralgiczne miejsca w państwie, ale nigdy, nigdy żadnej, żadnej kultury. Także ludzie, artyści, tak zwani artyści, bo tych artystów wielu nie ma, prawdziwi artyści zawsze się utrzymają na rynku, a takie, a takie, takie gówniarzeria, co to nawet co, co wartość farby jest, jest większa od wartości obrazu, nie, nie powinny być w żaden sposób subsydiowane przez nikogo. Albo się utrzymają, albo coś potrafi, albo nie potrafi. Jak nie, to poszło won i się skończyło. Tak, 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 z tak zwanymi tymi sztukami pornograficznymi. To też jest typowe chamstwo. To się wykorzystuje też na Zachodzie. Ja pamiętam, że pamiętam, w Stanach to takie pewne środowisko, nie będę y, mówił jakie, żeby nie, był, żeby nie być posądzony o antysemityzm. Też to powiedzmy obrzucałem Matkę Boską gównem, tym, tamtym, rozumiesz, żeby ludzie przychodzili do muzeum, żeby na nich można było zarobić pieniądze. Także, że to już jest sprawdzona praktyka, wywołanie, wywołanie tak zwanej tej kontrowersji w społeczeństwie i na tym zarabianie pieniędzy, bo, bo debil to przyjdzie na to, co jest kontrowersyjnego, nie na to, co może go w jakiś sposób wzbogacić, co ma jakąś potrzebę, tylko to, o czym się mówi, a jak się mówi, to dla niego jest, jest ważne. No to bardziej chodzi o taką psychologię tłumu, bo tłum nie ma swojego zdania, tłum zachowuje się jak tłum po prostu. No ale dla mnie to jest istotne, żeby ten tłum odtłumić. Od, nie, tłum nie o tyle odtłumić, od, jak to się <laughs> powiedzieć, odtumanić, tłum odtumanić właśnie. No ale żeby tłum odtumanić, no to powinniśmy, tak powiem, puścić na, wolno, na wolny rynek, a jedynie państwo powinno sponsorować tak zwaną sztukę, sponsorować. To ciężko nazwę to sponsorować. Mówię tylko o pewnym takim małym wycinku dotyczącym przekazywania tradycji polskich w że tak powiem, z kieszeni może nie tyle podatnika, no bo jednak będzie to podatnika w jakiś sposób, ale ym, tylko wyznaczaniem takich trendów o tym, co w Polsce miało miejsce, ale podejrzewam, że tutaj może, ja tak powiem na bieżąco, myślę na bieżąco, uważam, że to powinna załatwić szkoła. Że w szkole takie, jacy sobie, takie, jakie sobie wyobrażają rodzice i jakie wyobrażają sobie polscy patrioci, tam powinno być nauczone to, co, to, co, to, to, co jest wartościowe, a później, tak powiem, to wszystko wyjdzie w praniu, bo tego ludzie będą potrzebowali i to będą kreowali. To tyle. Także gońcie tych bydlaków pornograficznych. Byłem kiedyś w Holandii, pamiętam nawet z moimi znajomymi z tego, to oni byli zachwyceni sztukami, sztukami pornograficznymi, <laughs> ale tam trzeba było zapłacić z własnej kieszeni, a nie było subsydiowane przez państwo. Także, że pornografia jako taka mnie to nie stanowi, po prostu mnie to nie stanowi, już mam swoje lata, ale dla takich ludzi młodych, no to, to, to jest po prostu, to jest, może być trendy z tego powodu, że geny grają, no i człowiek szuka tego, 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 tych, tego rodzaju atrakcji. No ale nie można polegać tylko na genach, to jednak jakby nie było, rodzice mają obowiązek wychować swoje dzieci tak, żeby, żeby one w przyszłości mogły korzystać z najlepszych wzorców, a nie dopiero się uczyć, się uczyć. Ciągle człowiek się uczy, ale nie uczyć się na, na własnej głupocie. A w Polsce jest, to ta, czym jest ogromna ilość głupoty nagromadzona przez ostatnie lata. Polska strasznie schamiała. Od kiedy przyjechałem do Polski, zauważyłem, że chamstwo jest w takiej przewadze, w takiej, w takiej potędze, że się w głowie nie mieści. Fakt, że biorą wzorce ze Stanów, gdzie co drugie słowo jest fuck, ale to jest po prostu, mm, też się zmieniło w Stanach, jako takie towarzystwo objęło kontrolę nad Hollywood, to się robiło filmy, które miały przynosić zysk, a film, który może przynosić zysk, taki typowy zysk, to jest film, gdzie jest przemoc, gdzie jest wulgarność i chamstwo. No ale musimy mieć swoje wzorce. Polska jest krajem o wyjątkowo pięknej historii, <laughs> nie ostatniej, bo może, ale tej, tej trochę może bardziej mm, wcześniejszej. Także można z tego kraju zrobić coś porządnego. Nawet sam bym chętnie przyjechał, partycypował w pewnych sprawach, ale, ale muszę widzieć nadzieję na to, że mogę cokolwiek zmienić. Na razie zmieniam poprzez to, że publikuję swoje video, w tej chwili już pod własnym wizerunkiem, którego się bałem w Polsce ujawniać ze względu na, na jakieś pewne układy polityczno takiej srakie. No w tej chwili mi nic nie zale-, na, na niczym mi nie zależy, nic mi nie mogą zrobić. Dlatego odwaga, tak powiem, jest, jest moja większa, ale podziwiam ludzi, którzy w Polsce byli i swój wizerunek przedstawiali na co dzień i się tego nie wstydzili. Im składam hołd. Dziękuję wszystkim serdecznie, pozdrawiam. Stanley Panama się kłania, z Bocas del Toro w Panamie. W dzień deszczowy, <laughs> przy małej lampce orężady. O, proszę, dziękuję.
Jak to wyłączyć? O, może tu? Teraz zobaczymy. O, nagrywanie. Zatrzymaj.